Come on. Sing along. Right on.
Et protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Yes, I.
Je ne suis pas un donneur de leçons, c'est une question de protection.
Z kolegą chodzimy na piłeczkę, na Orlik, gramy w piłeczkę, po piłeczce się spotkaliśmy. On, kolega Przemek Konopczyński, który ma swoje kolekcje kolejek, ja banknotów, monetów. Tak sobie postanowiliśmy zebrać wszystkich do kupy, co kogo się da i wystawić, pokazać Pleszewowi, że jest dużo zbieraczy, którzy coś tam mają, czymś fajnym się zajmują.
Ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là. Le vuvuzela protégé, le waka waka sécurisé.
Yeah, man.
Quand il n'y a pas de danger.
Coś fajnego. Myślę, że to będzie impreza cykliczna, która będzie się odbywała przynajmniej co raz do roku. Może jakieś stowarzyszenie założymy. No zobaczymy.
Waka waka eh.
Sing along, everybody.
Waka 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 eh eh. Waka waka sécurisé. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Yeah, man.
Protège ton vuvuzela avant de
Ja od małego dziecka już byłem zainteresowany motoryzacją. Takie duże modele zacząłem zbierać około 7-8 lat temu. Zaczęło się od takich bardziej budżetowych modeli. Dziecko, gdy się urodziło, zaczęliśmy z nim zbierać modele z filmu McQueen, czyli Cars, auta, jak tam się nazywa. Kolekcja urosła już dosyć, dosyć pokaźnych rozmiarów. No a w ostatnim czasie pojawiła się kolekcja ciężarówek o tematyce browarnianej.
Rośnie cały czas. Nowe miejsca na półki na ścianach są przygotowywane. Także mamy nadzieję, że kolekcja będzie rosła.
Zbieram pojazdy z filmu Auta 1 oraz z wersji drugiej. Posiadam w swojej kolekcji około 82 modeli i
Jeszcze ciężarówce.
cieszę się z tej kolekcji. Kolekcja również zajmuje specjalne miejsce na ścianie. Mam tam półkę, kilka, dosyć dużo miejsca jest i dużo samochodów, więc
Jak to dzisiaj wyjdzie? Zobaczymy.
Yes, I. Come on. Sing along. Right on. Et protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là. Je ne suis pas un donneur de leçons, c'est une question de protection pour toutes les générations, et cela sans exception. Come on. Waka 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 waka, eh. Sing along. Waka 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 waka, everybody, everybody. Waka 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 waka, eh, eh. Waka waka sécurisé. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela.
Modelinowe słodkości lepię od 2012 roku. Zainspirowała mnie blogerka, która zajmowała się tym, co ja. Zrobienie takich kolczyków zajmuje czasami nawet kilka godzin, ale sprawia mi to ogromną przyjemność i potrafię siedzieć nawet cały dzień lepiąc.
Come on. Waka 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 waka, eh. Sing along, everybody. Waka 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 waka, eh, eh. Waka waka sécurisé. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela.
Yeah, man.
Parce que le sida est là. Protège ton vuvuzela.
Avant de faire waka waka, protège ton vuvuzela.
Fascynacja Star Wars rozpoczęła się w 80 roku, kiedy jeszcze nie umiejąc czytać, ojciec zabrał mnie do kina na Nową Nadzieję, czyli czwartą część, chronologicznie pierwszą Gwiezdnych Wojen. Czytał mi tam i tam jest taka sławetna scena, kiedy imperialny niszczyciel goni Tantive 4 i strzelają do siebie. I ta scena, czyli praktycznie pierwsza scena, zaważyła nad tym, że już zostałem fanem Gwiezdnych Wojen.
Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela. Parce que le sida est là.
O to tu chodziło też, żeby to nie tylko byli starsi ludzie, to dzieci też fajnie pokazują, co zbierają, i monety, i znaczki. To nie jest takie. Dobrze, fajnie, dla dzieci też.
Waka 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 eh eh. Waka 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 eh eh. Waka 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 eh eh. Waka waka sécurisé.
Yeah, man. Come on, y'all. Rock it on. Yes, I. Come on.
Cieszy również fakt, że prezentowane są również gadżety związane z patriotyzmem, z ojczyzną.
Oczywiście no, grupa pleszewska 70. Pułku Piechoty zawitała do nas w siedmioosobowym składzie. Myślę, że będzie co oglądać. Zapraszam wszystkich.
Nasze stoisko to stoisko drużyny rekonstrukcyjnej. To jest drużyna tradycji 70. Pułku Piechoty. To jest pułk, który stacjonował w Pleszewie w okresie międzywojennym. W tym roku rozbudowaliśmy naszą drużynę o drugą sekcję, o sekcję żołnierzy wyklętych niezłomnych. W sumie mamy 12 członków w grupie. To, co tutaj Państwo widzicie, to no, przede wszystkim nasze kolekcje, prywatne kolekcje w większości, z wyjątkiem tego sprzętu najbardziej zardzewiałego, to oryginalny, wypożyczony z muzeum MG34. Także mamy repliki, do tego kilka replik już cięższego nieco uzbrojenia. Mianowicie tam licząc kolejno od strony prawej, to jest karabin przeciwpancerny UR, oczywiście także replika. Obok tego granatnik, polska konstrukcja wzór 36, bardzo dobra broń. I dwa RKM-y typu Browning 28, Ten, który jest po prawej stronie, bardziej przypomina oryginalnego amerykańskiego Browninga, natomiast ten drugi jest polskim udoskonaleniem. Nie chcę powiedzieć przeróbką, bo to by gorzej zabrzmiało. Udoskonalenie w rzeczywistości te karabiny w naszym wojsku, jak się później okazywało, były lepsze o klasę od swoich oryginałów amerykańskich.
Parce que le sida est là. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Nous ne sommes pas des donneurs de leçons, c'est une question de protection pour toutes les générations, et cela sans exception.
Come on.
Waka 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 waka,
Hey, everybody.
Waka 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 waka,
Come on. Everybody.
Waka waka waka
Sing along. Yeah, man.
Waka waka sécurisé. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Yeah, man.
Protège ton vuvuzela avant de faire
Sing along. Hey, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Protège ton
Na tej wystawie mi się podobają kolejki. Są fajne.
A co jest takiego fajnego w tych kolejkach?
Jeżdżą.
Myślę, że my mamy korzenie takie, które sentymenty. Tu patrząc na ludzi, którzy oglądali zestawę obiadową, zestawę w ogóle z GS-ów, takie pani podeszła aż z uśmiechem na twarzy, prawie łezki, cieszyła się, mówi, takie fajne. <laughs> Popatrzeć na to wszystko, jak ludzie chodzą, naprawdę to ładnie wygląda.
Yes, I. Come on. Sing along. Right on.
Et protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela.
Na Pleszewskim Spotkaniu Kolekcjonerskim postanowiliśmy również wystawić stoisko naszego klubu Stal Pleszew. Wiadomo, klub już funkcjonuje ponad 70 lat na terenie Pleszewa, tak więc nazbierało się przez te lata sporo pamiątek, sporo zdjęć. Tak więc tutaj dzisiaj postanowiliśmy tutaj wziąć z klubu kilka tutaj najcenniejszych pucharów, szaliki oraz proporczyki klubowe, które tutaj pozyskaliśmy od innych klubów. Nie ukrywam, że najcenniejszą tutaj rzeczą na tym stoisku są zdjęcia i pamiątki oraz wycinki z gazet zbierane przez długi czas przez świętej pamięci Tadeusza Szymurę. Mamy plan, żeby w przyszłym roku zrobić taki album zdjęć, takich najstarszych, bo tutaj głównie Jakby osoby odwiedzające stoisko dopytywały się, czy mamy zdjęcia z lat 50., 60. Nie ukrywam, że kolekcja to są głównie lata 80., 90., tak więc postaramy się, żeby na następny raz tutaj nazbierać te zdjęcia od byłych zawodników, byłych działaczy klubowych, zdjęcia z lat, tak jak powiedziałem, 50. i zrobić taki album ze zdjęciami właśnie z tamtych lat.
Le vuvuzela peut sonner.
Dangereusement.
Waka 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 eh eh.
Come on.
Waka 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 eh.
Sing along, everybody.
Waka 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 eh eh. Waka waka sécurisé. Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Yeah, man.
Protège ton vuvuzela avant de faire waka waka. Protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Nous ne sommes pas des donneurs de leçons. C'est une question de protection pour toutes les générations.
Teraz w tej chwili dzieci siedzą przy komputerze, nie wychodzą nawet na dwór. Fajnie by było, jakby właśnie zaczęli czymś się interesować. Między innymi zbierać pocztówki, znaczki, kiedy tak się zbierało. No, kapsle, no cokolwiek. Byle coś zbierać, czymś się interesować. A to jest fajna rzecz. Naprawdę, jak ktoś zbiera monety, to zainteresuje się, w którego wieku to jest, co tam ta moneta, kto wtedy rządził, kto ja. No takie trochę historii przy okazji.
Avant de faire waka waka, protège ton vuvuzela parce que le sida est là.
Yeah, man. Sing along. Hey, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.